Hej, wracamy do książeczki, książeczki mojego autorstwa. Nie wiem, czy będzie ją tutaj dobrze widać. Nikt nas nie uczy, jak sprzedawać. W rozdziale pięć kół olimpijskich, w zadaniach, w tym w zadaniu na poziomie wysokim, czyli w dyscyplinie sportu, które, którą określiłem jako łucznictwo wymagające mm, sporych umiejętności, jest następujące zadanie. To jest strona dwudziesta czwarta. Znajdź dzisiaj czas na piętnastominutową refleksję na temat tego, po co i dlaczego zajmujesz się sprzedażą. Nie sugeruj się swoimi pierwszymi odpowiedziami. Zrób listę wszystkich powodów, które przyjdą Ci do głowy. Wracaj do tej listy regularnie w tym i w następnym tygodniu. Dopisuj i rozwijaj swoją samoświadomość. I to jest drugi temat, drugie zadanie związane z budowaniem naszego serdecznego nastawienia do innych poprzez odpowiedź po co i odpowiedź dlaczego zajmuję się sprzedażą. Dość często te pierwsze pomysły, pierwsze powody, które nam przyjdą do głowy, są dla nas, no, siłą rzeczy najbardziej oczywiste. Te odpowiedzi już sobie gdzieś tam daliśmy i nawet jeżeli one nie są spektakularne, te odpowiedzi, no to mniemam, zakładam, że są prawdziwe. Natomiast w tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby zadać sobie pytanie, a po co jeszcze? A dlaczego jeszcze? A co w tym jest jeszcze takiego? Dlaczego dzisiaj, teraz, ostatnio albo przez długie lata zajmuję się sprzedażą? Bo to ci da troszkę więcej odpowiedzi, kontekstu, odpowiedzi na pytanie o twoją rolę społeczną. Tego dotyczy ten rozdział mojej książeczki, te pięć kół olimpijskich. To są pytania o twoją rolę społeczną. Dlaczego sprzedaż jest jednym z, w moim przekonaniu, no ale to ja jestem autorem tej książki, w jednym, w moim przekonaniu jednym z najważniejszych, jedną z najważniejszych ról społecznych, dającą olbrzymi dostęp do innych ludzi i dającą olbrzymi wpływ na innych ludzi. Tyle tylko, że to są moje odpowiedzi, a ja chcę Ciebie zachęcić do tego, żebyś udzielił sobie swoich odpowiedzi na te pytania. Sięgnij do tego, to jest strona dwudziesta czwarta, kategoria łucznictwo, czyli poziom wysoki, pytanie numer jeden. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.